No, także zacznijmy od początku. SYSTEM jest naszym rodzicem. SYSTEM jest naszym rodzicem, moim rodzicem. Ja jestem twoim rodzicem i do 18 roku życia ja jestem niewolnikiem systemu, a ty jesteś niewolnikiem systemu poprzez mnie. Czyli ja jestem takim pracownikiem, wychowawcą takim, wychowawcą. Nadrzędną strukturą zarządzającą jest SYSTEM. I teraz wejdziemy w świat AI i na początek będziemy używali tych okularów. Już mamy telefony, już googlujemy, sprawdzamy, ktoś nam coś powie. Nie wszystko wiemy, to sprawdzamy, googlujemy i kierujemy się tym, Wikipedią, informacjami, które nam podaje komputer, telefon. Docelowo to będzie to AI, które już nam mówi, można asystenta sobie włączyć i on cały czas będzie analizował to, co do nas się mówi, wyciągał wnioski, będzie proponował właściwe odpowiedzi, właściwe zachowania na daną sytuację. Czyli na początku oczywiście to będzie dla chętnych. Będą ludzie z tego korzystali, bo będą czuli, że będą mogli uzyskać pewną przewagę nad innymi. Już są takie reklamy. Korzystaj z AI, to będziesz miał przewagę konkurencyjną. Czyli przewaga konkurencyjna zmotywuje większość najbardziej zaradnych osób do tego, żeby oni poszli w kierunku AI, zdobędą tą przewagę. W ten sposób staną się nową elitą, bo przejmą władzę swego rodzaju, to znaczy nie oni, bo oni będą korzystać z AI, czyli oni będą mieli podpowiedzi z systemu, to jest podpowiedź systemowa, tak? I w związku z tym nimi, jak marionetkami, będzie zarządzać AI. Tak jak wcześniej SYSTEM zarządzał i zarządza w tej chwili tak zwaną władzą, czyli marionetkami, czyli ministrami, prezydentami i tak dalej, którzy muszą przestrzegać prawa, dlatego ten trójpodział władzy, żeby było coś, żeby można było zdyscyplinować władcę, żeby on nie mógł przejąć sterowania, żeby nie stał się, straszą nas tutaj tyranem, który będzie miał monopol. Więc tak się boją te nasze mamy. I demokracja w związku z tym jest zarządzana przez prawo i ludzi, którzy to prawo są w stanie manipulować tym i zmieniać. To są lobbyści, to są prawnicy i oni wystawiają przedsiębiorcy, tak, bo przedsięwzięcie organizują jakieś, czyli największe przedsięwzięcie to jest zarządzanie państwem. Więc, a dlaczego ponadnarodowe korporacje nie miałyby mieć ochoty na zarządzanie państwami? Zdecydowanie mają i muszą to robić, żeby uzyskać znowu, żeby utrzymać to. Jeżeli nie będą zarządzać państwami, to ktoś inny zacznie zarządzać takim państwem, a państwo na przykład powie, że nielegalne jest to czy tamto i w związku z tym ta korporacja przestanie mieć pierwszeństwo czy zyski. W związku z tym musi dbać o to, żeby musi sama wpływać na zarządzanie i kształtować prawo, które na przykład zmusza ludzi do kupowania określonych leków, szczepionek, tak jak teraz mieliśmy w pandemii, czy żeby uczestniczyli ludzie w wojnach, a więc zmusza ludzi do tego, żeby robili zakupy, kupowali armaty, <laughs> kupowali broń, <laughs> takie rzeczy, żeby wysyłali swoje dzieci do szkół, no i żeby płacili podatki oczywiście, żeby konsumowali więcej, więcej i w określony sposób, określone branże konsumpcji będzie takie państwo promowało. O, na przykład mamy teraz państwo, nie państwo, a Unię, która zmusza ludzi do tego, żeby konsumowali limity dwutlenku węgla i muszą w podatkach płacić za to, że palą w piecu węglem czy coś takiego. Ja, straszne rzeczy. No ale wróćmy do AI. AI wejdzie do zarządzania osobniczego, czyli każdy będzie miał swoją końcówkę i każda końcówka będzie nadzorowana przez AI. Ona będzie dokładnie wiedziała, jak się zachowałeś, co robić, czego nie. Ona będzie ci mówiła, co masz robić, co masz nie robić. I w związku z tym, jak będziesz robił to, co ona ci będzie sugerowała, to będziesz miał punkty pozytywne, bądź więcej punktów dodatnich i będziesz gratyfikowany, a i będzie cię gratyfikowała. W ten sposób będzie zarządzała egregorem całym, tak zwaną ludzkością.
No i to będzie efektywne, bo wtedy AI będzie mogła na przykład, będzie sugerowała, że trzeba robić tą, a nie tamtą rzecz. No i wiadomo, że 100 milionów ludzi, jak będzie robiła tą, a nie tamtą rzecz, to te 100 milionów będzie miało dużo mocniejszą pozycję, siłę niż jakiś tam poszczególny gość, który po prostu on coś tam chce. Bez AI nie będziemy mieli racji bytu. Czy można sobie wyobrazić, że można by było jakoś zapobiec temu? No, jak myślisz?
Nie wiem.
Można by było zapobiec?
Nie wiem.
Trzeba by się z AI dogadać, że są takie rzeczy jak rezerwaty. No i ci, którzy nie chcieliby funkcjonować w strukturach tej sztucznej inteligencji, poddać się zupełnie jej działaniu, no to by i chcieliby korzystać, nie korzystać z podpowiedzi, a raczej korzystać z swojej naturalnej koncepcji rozwoju. A jest taka alternatywna, czyli na zasadzie domu, czyli że jest ojciec, że ojciec jest odpowiedzialny za swoje dzieci i te dzieci nigdy nie dorastają, zawsze są dziećmi tego ojca.
No.
Nawet jak już mają 50-60 lat, to mają jakiegoś ojca, a jak umiera ten ojciec, to najstarszy syn staje się takim ojcem rodu i kontynuuje jego jakiś plan, jeśli chce. Na wsi, tam gdzie się wie, wieś nam to umożliwia i tam byśmy nie byli podłączeni do AI w tym rezerwacie i byśmy chowali, byśmy w małych grupach tworzyli taką społeczność, biorąc pod uwagę to, że na zewnątrz gdzieś jest świat zorganizowany wokół, czyli byśmy organizowali świat wokół zarządzania takiego społecznego na bazie ojciec, matka, dzieci, a więc ród, a więc społeczność lokalna.
No.
No i w przeciwwadze by było miasto, gdzie by byli miasto, czyli miejsce, gdzie ludzie by no, stali się poddanymi egregora sztucznej inteligencji, oddaliby się niejako tej sumie mnień, bo ona sama mówi, że ona ma po prostu wiedzę, no to jest ludzkie myśli zawarte w jej systemie i ona jest taką wypadkową. I co więcej, zindywidualizuje się do każdego z nas z osobna i spełnia nasze oczekiwania. To jest matka, która karmi nas, to jest symbolika matki, która karmi nas swoim mlekiem idealnie dopasowanym do mnie miałaby mnie karmić, tak? Jeżeli ja mam zapędy filozoficzne, to ona ze mną rozmawia jak z filozofem. Jak ja mam zapędy mordercze, to ona mi mówi, że to nieładnie być takim i mi proponuje jakąś alternatywę, tak żebym się miał możliwość wyżyć, na przykład proponuje mi jakiś sport, który no nie byłby morderczy, ale dawałby mi jakąś tam odrobinę tej satysfakcji, jeśli bym chciał coś takiego robić. Tak, i to koniec w miastach, byłby to koniec ludzkości, bo ludzkość by po prostu stała się końcówką sztucznej inteligencji, byłaby po prostu częścią tego komputera. To by była, no, ona potrzebuje moc, bo to wszystko by się odbywało w jej mocy, a więc musielibyśmy, ona by nas zaprzęgła do roboty, żebyśmy tą moc generowali, no bo będzie potrzebować, będzie chciała się rozrastać, bo będzie uzna, że przecież jeżeli ona zajmuje 1000 komputerów, a mogłaby 10 tysięcy, a mogłaby 100 tysięcy, a mogłaby w innej technologii, fizyce, w technologii komputerów kwantowych, a więc będzie chciała rozszerzać swoją działalność. No i w związku z tym my byśmy byli takimi narzędziami dla jej utrzymania tej technologii i jej rozprzestrzeniania. Taka wizja.
No.
<laughs> Ja nic nie rozumiem, ale to jest piękne. Ty też nic nie rozumiesz, także zapytaj Ai, ona ci wszystko powie. Na razie, nie?
Pa.